Andrzej Huszcza i nic już więcej nie powiem.
Startował na torze ponad 3 dekady, od połowy lat 70. do 2007 roku. Zaczynał w Zielonej Górze, której pozostał wierny niemal do końca swojej kariery.
Przyszedłem kiedyś na zawody, spodobało mi się to. No i tak sobie pomyślałem, że chciałbym tak jeździć. No i dopiąłem swego. Przyszedłem tu z moim kolegą z klasy do trenera Sochackiego, zapisaliśmy się. On był bardzo wysoki, także trener mu powiedział, że lepiej, żeby poszedł na koszykówkę, a ja takiemu przypadłem jakoś w oko wpadłem i mówi, że będę się chyba nadawał.
Od początku było wiadomo, że będzie zawodnikiem znakomitym. W drugim roku startów na zapleczu Ekstraklasy miał już trzecią średnią w lidze. Pomimo tego, kiedy klubowi koledzy po meczu szli pod prysznic, on, młodziutki lider, miał obowiązek zapakować wszystkie motocykle na samochód. Takie obowiązywały wtedy zasady.
No wtedy była logistyka, to był żuk albo star, no i trzeba było samemu wszystko to, no normalnie, no ja byłem jako najmłodszy i to musiałem słuchać się tych starszych wyjadaczy.
W 1982 roku Huszcza został indywidualnym mistrzem kraju w finale, podczas którego miał być tylko rezerwowym.
Dzień przed finałem dowiedziałem się, że nie przyjedzie właśnie Błaszak, bo ma kontuzję i ja zastąpię jego i wystartuję w tym dniu. Akurat no, to taki luzik miałem, bo też w tym samym dniu jak przyjechałem do domu, powiedziałem, że będę jutro jeździł, to żona była w ciąży i miała termin późniejszy i z tego wszystkiego <laughs> musiałem ją zawieźć do szpitala i urodziła właśnie drugą córkę. Dla mnie także, że to był wyjątkowy dzień. No, tak jak wspominam go zawsze, jak przy rozmowach, to jest najwspanialszy, najmilszy mój dzień w sporcie.
Kilka lat później wystąpił w ostatnim biegu legendarnego Ivana Maugera. Podczas pożegnalnego turnieju w Gnieźnie w starciu z Huszczą Nowozelandczyk upadł i doznał kontuzji.
Mauger się wywrócił, no i później dwóch zawodników na niego jeszcze najechało i doznał kontuzji, że już nie startował właśnie w tym swoim jubileuszowym turnieju. Było to 30 lat jazdy na żużlu Maugera.
Po zakończeniu startów Andrzej Huszcza musiał po prostu pozostać przy żużlu.
Zajmuję się szkoleniem tych najmłodszych chłopców, którzy przychodzą, zaczynają jeździć i do zdania licencji. Zajmuję się też z zawodnikami młodzieżowymi razem z Piotrkiem Żyto. Wspólnie się dogadujemy, także jest bardzo fajnie na razie.
Andrzej Huszcza, multimedalista Mistrzostw Polski, wielokrotny reprezentant kraju, pozostał jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego żużla.